Tego ranka jesienne słońce delikatnie zawisło nad miejskim parkiem, rzucając złote smugi światła na cichy plac zabaw, jak gdyby świat sam jeszcze nie wiedział, że ma się wydarzyć coś przełomowego. Samotny ojciec Ethan Walker zabrał swoją siedmioletnią córkę, Lily, na ich zwyczajową sobotnią piknikową przechadzkę, mając nadzieję, że odciągnie swoją uwagę od nieustannego ciężaru rachunków, napraw i niekończącej się walki o związywanie końców z końcami. Nie spodziewał się, że w ciągu kilku minut rozegra się chwila, która na zawsze zmieni bieg jego życia. Zaczęło się od cichego dźwięku, miękkiego, drżącego, niemal pochłoniętego przez wiatr. Łkania dziecka. Ten dźwięk wciągnął Ethana w historię, której nigdy nie wyobrażał sobie, że będzie żył. Jeśli wierzysz w życzliwość, drugie szanse i moc robienia tego, co słuszne, koniecznie polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj kanał Opowieści Viralowe. Twoje wsparcie pomaga takim historiom, jak ta, dotrzeć do większej liczby serc. Ethan podążył za cichymi szlochami, aż znalazł małą dziewczynkę stojącą samotnie koło huśtawek. Jej blond włosy lśniły w świetle dnia, ale twarz miała pooraną łzami. Wydawała się nie starsza niż pięć lat. Ściskając pluszowego królika jedną ręką i wycierając policzki drugą, wyglądała na całkowicie zagubioną. Ethan poczuł ból w piersi. Widział już kiedyś to spojrzenie. Bezradny strach dziecka, które potrzebowało kogoś, kogokolwiek, kto się nim zaopiekuje. Delikatnie uklęknął, próbując ją uspokoić, nie strasząc jej bardziej. Dziewczynka początkowo się wzdrygnęła, ale potem spojrzała mu w oczy z nieśmiałą nadzieją, jakby rozpaczliwie chciała mu zaufać. Lily podeszła za swoim ojcem, trzymając jego kurtkę. Szepnęła mu, że powinni pomóc dziewczynce, ponieważ żadne dziecko nie zasługuje, by być tak samo. Jej empatia przypomniała Ethanowi, dlaczego tak ciężko się stara każdego dnia, nawet gdy życie wydawało się zbyt przytłaczające. Zagubione dziecko, które w końcu zdołało powiedzieć, że ma na imię Emma, powiedziało im, że nie może znaleźć swojej mamy nigdzie. Odłączyła się, gdy jej mama rozmawiała przez telefon, a tłum ją pochłonął. Ethan poczuł, jak wzbiera w nim instynkt opiekuńczy. Przypomniał sobie, jak kiedyś zgubił Lily w sklepie spożywczym na przerażające trzydzieści sekund. Ta dziewczynka musiała czuć ten strach pomnożony przez tysiąc. Słońce wzniosło się wyżej, ogrzewając chodnik, gdy Ethan dzwonił do ochrony i przeszukiwał park, trzymając Emmę za rękę tak mocno, że czuł, jakby dziewczynka trzymała się życia. Szli obok roześmianych rodzin, wózków z jedzeniem i jaskrawych dekoracji na nadchodzący festyn. Cały świat wyglądał zwyczajnie, niemal radośnie. Lecz dla Emmy dzień zamienił się w burzę. Ethan nie odpoczął, dopóki nie sprawdził każdego zakątka, każdej ławki, każdej ścieżki.
Z każdą mijającą minutą czuł, jak pogłębia się ciężar odpowiedzialności. Nie dlatego, że musiał pomóc, ale dlatego, że chciał. Minęły godziny. Ethan zapewniał Emmie bezpieczeństwo, nakarmił ją przekąskami z lunchboxu Lily i powiedział jej, że nie jest sama. Jego spokojna obecność ukoiła jej drżące serce. Obserwując go, Lily zapytała, czy mogą zabrać Emmę do domu, jeśli nie znajdą jej mamy. Ethan uśmiechnął się łagodnie, ale nie odpowiedział. Wiedział, że życie nigdy nie jest takie proste. Nie z jego finansami, nie z jego niestabilnymi godzinami pracy, nie ze wszystkim, co z trudem utrzymywał w ryzach. Ale jego serce, czułe i wyczerpane latami samotnego ojcostwa, pragnęło, aby mógł chronić każde dziecko, które czuło się opuszczone przez świat. Właśnie prawie zatoczyli pełne koło wokół parku, gdy wszystko się zmieniło. Wypasiony czarny S U V zatrzymał się gwałtownie przy wejściu. Drzwi się otworzyły i wysiadła kobieta. Jej twarz była zalana paniką, a jej drogie obcasy desperacko stukały o chodnik. Jej biały płaszcz w biznesowym stylu powiewał za nią, gdy biegła w ich stronę. Gdy zobaczyła Emmę, cały jej wyraz twarzy zapadł się w surową ulgę. Upadła na kolana i otoczyła córkę ramionami, otwarcie płacząc, nie zważając na ludzi wokół, ani na rozmazany makijaż spływający po jej policzkach. To emocjonalne, ponowne spotkanie powinno było zakończyć historię. Ale to, co wydarzyło się później, oszołomiło Ethana. Kobieta wstała powoli i spojrzała na niego z mieszaniną wdzięczności i niedowierzania, jakby próbowała przetworzyć coś więcej niż tylko odzyskanie dziecka. Przepraszała wielokrotnie, jej głos drżał i wyjaśniła, że szukała wszędzie, kontaktowała się z zarządem parku i była o krok od wezwania policji, gdy ktoś powiedział, że widziano mężczyznę pasującego do opisu Ethana, pomagającego małej dziewczynce. Podziękowała mu, ale jej podziękowania niosły coś głębszego, coś ciężkiego, osobistego. Światło dzienne odbijało się w jej oczach, odsłaniając zmęczenie wykraczające poza macierzyństwo. Przedstawiła się jako Victoria Hale, imię, które Ethan natychmiast rozpoznał. Była właścicielką Hale Industries, jedną z najbogatszych kobiet w stanie. Jej twarz była znana z okładek magazynów, relacjonowanych w wiadomościach wydarzeń charytatywnych i rozmów, w których ludzie tacy jak Ethan tylko podsłuchiwali, ale nigdy nie brali udziału. Zastygł, niepewny jak się zachować wobec kogoś o jej statusie. Ale Victoria zaskoczyła go, ponownie klękając, dotykając policzka Emmy i mówiąc, że jest mu winna więcej niż słowa mogą wyrazić. Victoria zapytała Ethana, jak może mu się odwdzięczyć. Pokręcił głową, mówiąc, że żadna rekompensata nie jest konieczna, że zrobił tylko to, co zrobiłby każdy przyzwoity rodzic. Wpatrywała się w niego przez długą chwilę, jej wzrok łagodnie pobiegł w stronę Lili, potem z powrotem na niego.
To było tak, jakby widziała coś, z czym nie spotkała się od bardzo dawna. Prawdziwą dobroć bez oczekiwań. Nalegała, aby przynajmniej przyjął jej wizytówkę, chociaż wątpił, że kiedykolwiek z niej skorzysta. Ale szok na tym się nie skończył. Później, w tym tygodniu, kiedy Ethan wrócił do pracy w warsztacie samochodowym, znalazł na zewnątrz zaparkowany luksusowy samochód ze znajomym logo. Wiktoria wysiadła, tym razem ubrana znacznie bardziej casualowo, z ciepłym i szczerym wyrazem twarzy. Powiedziała mu, że nie przestawała myśleć o mężczyźnie, który chronił jej córkę z oddaniem, jakie większość ludzi zachowuje tylko dla własnych dzieci. Wyjaśniła, jak rzadko spotyka się kogoś, kto czyni dobro bez kamer, bez nagród, bez potrzeby bycia bohaterem. Potem zrobiła coś, czego Ethan nigdy nie spodziewał się po miliarderce. Zapytała o jego życie. Nie w ten dystyngowany, uprzejmy sposób, w jaki czasami robią to bogaci ludzie, ale szczerze chcąc zrozumieć. A gdy dowiedziała się, że się boryka, że pracuje na dwóch etatach, że ledwo wiąże koniec z końcem, ale nadal wybiera życzliwość ponad wygodę, coś się w niej przesunęło. W tym jasnym porannym słońcu przed warsztatem Wiktoria złożyła mu ofertę. Nie datek, ale możliwość. Stanowisko w dziale kontaktów ze społecznością jej firmy, stabilną pensję, świadczenia, elastyczny czas dla Lili i szansę, aby pomagać większej liczbie rodzin, tak jak pomógł Emmie. Ethan oniemiał. Jego cały świat przechylił się w jednej chwili. Nie dlatego, że miliarderka zaoferowała mu pracę, ale dlatego, że ktoś wreszcie dostrzegł jego wartość, wartość, którą starał się podtrzymywać każdego dnia, nawet gdy życie spychało go na skraj. Gdy Ethan przyjął ofertę, w oczach Wiktorii zakręciły się łzy. Przyznała, że w swoim świecie sal konferencyjnych, kontraktów i finansowych imperiów powoli zapomniała, jak wygląda prawdziwe człowieczeństwo, aż zobaczyła je w samotnym ojcu, który odmówił przejścia obok płaczącej dziewczynki w parku. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę, polub, udostępnij, zasubskrybuj i wspieraj kanał Opowieści Viralowe. Twoje zaangażowanie pomaga nam kontynuować ożywianie prawdziwych, emocjonalnych historii. Zanim wyjdziesz, zostaw komentarz poniżej, mówiąc nam, czego nauczyła cię ta historia.